Witamy, witamy 13 lipca po raz drugi. Mamy dla Was piękną grę między Avenirem, który wysłał nam tego replaya i poprosił nas, żebyśmy go skastowali. Zaczyna on Shadow i w prawym górnym rogu. Jego przeciwnikiem jest Kaldra, zaczynająca Fire w lewym dolnym rogu. Nagrywamy pierwszy raz ten cast w HD. I ten mecz będzie na wygenerowanej mapie. I tak się nie pomyliłem, jest. Czego możemy się spodziewać?
Siema, witam was wszystkich, a więc pewnie będziemy się spodziewać, możemy się spodziewać tego, aż będzie duże użycie Eruptions, jak i Nasty Surprise'a, a może zobaczymy też jakąś T3 lub T4, aż bowiem jest to bardzo duża mapa z wieloma orbami, jak i powerwellami, ale to już pozostawiam na replaya.
No dobrze, to nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy. Avenir zaczyna Dread Chargerem na trzech upgrade'ach i w tym samym momencie Kaldra przywołuje swojego pierwszego Scavengera, również na trzech upgrade'ach. Avenir, jak i Kaldra przywołali sobie po pierwszym Powerwellu, także nie będzie tu żadnego specjalnego rusha na T1. I obaj zmierzają ku środkowi mapy. Avenir przywołał sobie jeszcze Nox Troopera, który jest świetną kontrą na M-ki.
Tak, aż bowiem Nox Trooper ma swojego skilla Overload, który daje mu to, że ładuje w swoim pistolecie bardzo dużą kulkę i wystrzela ją w jednostkę, na którą nacelował, i zadaje ta kulka 325 damage'a sama, plus do tego jeszcze damage dla mediumów.
Tak, i właśnie tego Overloada widzimy. Nie wiem, czy to jest najlepszy cel. Sunstridersy są smalami. I właśnie Sunstridersy są dobrą kontrą na mediumy. O, i piękne użycie Nasty Surprise, niszczące dwa oddziały Sunstridersów. Także Avenir zdominował środek i wykupił sobie kolejnego Powerwella. Kaldra również kupił Powerwella przy swojej bazie. Avenir zagrał Forsakenów i zmierza w kierunku i kolejnych Forsakenów i zmierza w kierunku bazy Kaldry, który przywołał sobie dwa oddziały Sunstridersów.
I piękne użycie skilla Forsakenów, którym jest Frenzy, dający im to, że oddział zadaje 17 damage'ów przez 20 sekund co sekundę, lecz po tym czasie umiera lub zdycha, jak ktoś woli.
Tak, i właśnie zdechły. Kolejne Frenzy na Forsakenach. Nie wiem, czy to jest najlepszy cel, Sunstridersy również dla Forsakenów, żeby używać Frenzy, ale skoro i tak miały zdechnąć, to czemu nie?
No i widzimy tutaj, że Kaldra przywołał Tuksy, jak i Scavengera, no i Fireswarma, tak, i zmierza kontra Avenira.
Oraz Fireswarma. I piękne Nasty Surprise znowu. Uwielbiam ten czar. Nox Trooper właśnie zniszczył Scavengera. I widzimy też Eruption niszczący Nox Troopera. Kolejny Dread Charger dla Avenira. I Tuksy zostają zniszczone przez Dread Chargera, który zadaje większy damage dla small unitów. Także masowanie teraz Dread Chargerów wydaje się dobrym sposobem na tą grę.
No i kolejny Dread Charger.
W międzyczasie Kaldra wysłał Scavengera na północ. Zobaczymy, czy zbuduje Powerwella. Tak, zbudował Powerwella. Avenir również ma dodatkowego Powerwella, a nawet dwa w centralnej części mapy. Widzimy zagranie Nox Troopera dla Avenira i szybka reakcja Kaldry i ucieczka do swojej bazy.
Widzę, że Avenir atakował Dread Chargerem Powerwella Kaldry, który ten w międzyczasie przywołał Wreckera no i teraz goni Dread Chargera. A więc Wrecker jest powolną jednostką, bo nie ma Swifta, więc Dread Charger spokojnie ucieknie.
Wrecker jest bardzo silną jednostką, jeśli patrząc, że kosztuje jedynie 50 powera, zadaje bardzo duży damage dla mediumów.
Tak, zadaje on bowiem na trzecim upgrade'zie 725 damage'a i do tego jeszcze bonus dla mediumów. No i widzimy Nox Trooper, który się ładuje na Wreckerze, no i Wrecker poległ.
I Nox Trooper. Tak. W międzyczasie mała bitewka na północy. Dread Charger walczący ze Sunstridersami.
No a na środku Avenir dokupił sobie już kolejnego Powerwella i ma ich.
Sporo, na pewno. Ma 7 Powerwelli.
Tak. Tak, 7 Powerwelli kontra 6 od Kaldry.
Kontra 6. Minimalna przewaga Avenira. Ale Avenir zaczął budować sobie drugiego orba i jest to Fire.
Tak. Tak, i ma też przewagę, bo ma 3 Dread Chargery oraz jednego Nox Troopera.
A Kaldra właśnie ukończył budowanie swojego drugiego orba natury. I widzimy Curse of Oink na jednostkach Avenira.
A także przywołał Skyfire Drake'a, ale już szybko odpowiedź Forsakenami od Avenira.
I piękny Lava Field niszczący wszystkie siły Avenira.
Lecz Kaldra musi się obawiać, bo jego Powerwell ma bardzo mało HP, jedynie 675 i może być powstrzymany chociażby Sunderingiem od Sunderera. Widzimy Windhuntera dla Avenira, zmierzającego właśnie po tego Powerwella. Użycie Unholy Power. Kaldra odpowiada natychmiastowym przywołaniem Spirit Huntersów,
I
którzy zadają swój trujący damage.
tak, ale Witch Hunter jest pod dwoma buffami. Jeden, który dostaje to, że dostaje mniej, a drugi to, że się leczy. No i bez problemu zniszczył tego Powerwella, tak.
Bez problemu niszczy Powerwella.
I teraz jego kolejnym celem to Skyfire Drake, który także poległ.
I widzimy, że na środku Kaldra robi raid na Powerwelle swoim Burrowerem. Chce za wszelką cenę wyrównać siły i swoją stratę w powerze. Ale Nightcrawlery powinny bez problemu się uporać z tym zielonym żuczkiem.
Tak, widzę już, że nawet